Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianczello z tej strony, jesteśmy na portalu Lichess, gramy tempem dziesięć pięć. Rywal jest, moi drodzy, Sycylijczykiem, jak widać. Pójdę w normalne linie, jakieś takie klasyczne, otwarte Sycylijki. Zazwyczaj idę w Smith-Morra, <clears throat> ale dzisiaj akurat zagramy sobie przeciwko Najdorfowi. Proszę bardzo. Na Najdorfa atak angielski jest jedną z opcji, oczywiście alternatywą jest goniec aż na G pięć. Ja znam lepiej gońca E trzy, jest to atak angielski z ideą właśnie zrobienia długiej roszady. <clears throat> Rywal oczywiście będzie szedł na krótko. Tutaj każdy zna teorię, więc już raczej nikogo nie zaskoczymy. Być może nawet nie powinienem iść w tę linię. Dlaczego nie powinienem? A być może lepiej w Smith może się odnajduję. <clears throat> Przepraszam najmocniej, nie wiem, co się stało. <clears throat> Być może najlepiej w Smith może. No chyba do G pięć dochodzimy. Wiem, że na G pięć jest opcją B cztery. Tak. I teraz jak bijemy, to on bije. My bijemy, on z szachem. Dziękuję, dobranoc. Mm, więc prawdopodobnie tym skoczkiem się idzie różnie. Wiem, że na D pięć można, ale ja lubię iść nim tutaj. W razie takiego odejścia ja się przestawiam na G trzy. On pewnie zagra na E osiem, bo już zna, zna te klimaty. On powinien zagrać na E osiem. Oczywiście H pięć też opcją jest. Ale widzę, że rywal nie w ciemię bity. No i tutaj wiadomo, ekspansja dalsza, dalsza ekspansja. Jakieś F cztery od razu tutaj, czy najpierw H cztery? Chyba H cztery, F cztery w towarzystwie tych ruchów. Oczywiście on tutaj ma swoje niebezpieczne idee. Mhm. Niebezpieczne idee ma. Mógłbym iść dalej, wtedy odchodzę tutaj, chociaż nie chciałbym tu odejść. Prawdopodobnie król B jeden, jeżeli A cztery, skoczek C jeden. Chyba tak możemy zagrać, wtedy broni się tutaj. Ok, hetman C siedem, on gra właściwie od ręki. No i spoko. No i spoko. No dobra, jedziemy, tak? Jedziemy, jedziemy. Myślę, że F cztery tutaj nie było aż tak... Znaczy ono jest potrzebne. <clears throat> Bez F cztery jednak ten atak nie istnieje. Aż tak, znaczy nie, nie, nie ma się aż tak dobrze. <clears throat> No jaki plan? Prawdopodobnie A cztery. Wtedy gram koń C jeden albo A jeden. Nie wiem właśnie. Chyba na C zagram. Mhm.
Zagram na C, w razie czego jakbym chciał przejść do gry, no to tutaj, bo z C jeden to on już nie wejdzie do gry. <clears throat> Rywal szybki, nie? No w te Najdorfy to nigdy mi tak nie szły. W sensie gra na Najdorfa. Właściwie Najdorfem też średnio. <laughs> No to jest dla zadymiarzy ten debiut. Ludzi, którzy właśnie lubią poddymić, są dobrzy w taktyce. Być może pasuje im te linie po prostu. Ale spróbujmy, spróbujmy coś tutaj podymić. Zobaczymy, z jakim rezultatem. No jasne, że tak. No i on tutaj postawił hetmana, żebym nie mógł zbić w ten sposób, więc prawdopodobnie jest opcja zagrać po prostu A trzy, na zbicie zabić hetmanem. Grać taką końcówkę, let's say. E, mogę zagrać tak, ale on wtedy bije. Mogę też zabić wtedy, ale nie wiem, czy ten ruch w ogóle jest mi potrzebny. Tak na dobrą sprawę to mógłbym przyjść z powrotem skoczkiem, powiem wam szczerze. I na bicie po prostu zabić którymś ze skoczków. Tylko na przyjście skoczka on bije, ja biję i on pcha. Teraz nie wiem, czy... No zbić na pewno nie chcę, to na bank nie, bo ta wieża się otwiera. Co z tą kamerką? <clears throat> Więc prawdopodobnie myślę o zamknięciu. Tylko na zamknięcie oczywiście on będzie tam mógł poświęcić zawsze. Tak, bo już tak kiedyś było. W sensie, że na moje A trzy on D pięć, ja załóżmy biję i on poświęca, ale to nie wchodzi teraz. Bo D pięć to po prostu zdzielę, wisi mu goniec. <clears throat> Ale to może być idea. Na to zbiję, nie boję się. Mhm. Raczej się nie boimy. <clears throat> Kurczę, już widzę, że źle zagrałem. Nie, jeszcze jest ok. Jest na bicie, bicie jest goniec z szachem, ale mam skoczka, który właśnie wybrania pole, jako że tutaj grozi strata jakości później. No nie dają się zaskoczyć. Może ja jakoś tak tempo gram, <laughs> taki tępy Marian. Natomiast no wydaje mi się, że rywal dostaje to co drugą partię, nie? No dobra, tutaj będę musiał zbić raczej, rady nie ma. Oczywiście on nie musi bić, on może zagrać sto tysięcy innych opcji. Tylko jakich? No też ma takie figury zblo- zbloczone jak ja troszeczkę. Chociaż ja tej wieży to będę używał raczej tutaj do ataku. Jest taki odstały pionek. <clears throat> Zawsze warto go mieć na, warto go mieć na oku. Hmm. Jakaś wieża C? <clears throat> Dobra, F sześć. Czyli chcę, żebym ci poprawił skoczka. Mhm. Skoczka. Okej, okej, okej. No dobra, nie zareaguję, to, to stracę tutaj, tak?
Hmm. Nie wiem, czy ja chcę poprawiać mu figury właściwie. Jest szansa, że mogę nie chcieć. <clears throat> Mogę zagrać w ten sposób, ale on wtedy blokuje, jest, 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 jest lipa. Mogę tak zagrać, co jest ciekawe, i na ten ruch zabić tak. Mhm. Myślę, że to jest ciekawa opcja. Na ten ruch on bije, ja biję. On zawsze tu może wymienić hetmany. No bo jak mu zbiję, to mu tak... Znaczy akurat tego to mu nie naprostuje. Tego mu naprostuje skoczka, nie? Ale wydaje mi się, że otwarcie tej linii jest dobre, więc zawsze może wymienić hetmany, jakby bardzo chciał. No, nie wchodzą też na odciągnięcie jakieś tematy, bo też można było tak uznać, bo jest skoczek. Czyli skoczek tak naprawdę pełni tu kluczową rolę. Gdyby nie on, to by było po partii. Dobra, chyba ja zdzielę tego hetmana w końcu, chociaż może jeszcze, jeszcze zapchamy. Tylko wtedy tak. <clears throat> Hmm, ciekawe rzeczy się tu robią. D pięć może próbować. <clears throat> Mógłbym skoczka poprawić, który się właściwie nudzi. No, może i poprawić skoczka trzeba. Może wymienić hetmana i poprawić skoczka. Jak ja w tej końcówce. No ja mam słabszego króla, więc wydaje mi się, że to jest dla mnie <clears throat> opcja całkiem ok. Weźmiemy D pięć pod kontrolę. Jest nas trzech. Ich jest trzech, dobra. W sumie może pchać, jakby chciał bardzo. No tutaj mam słabość. Kto ma lepszą? No kurczę, wydaje mi się, że może rywal. O, zdjął, zdjął presję z tego, z tego pionka. To, to super. To super jak tak. Myślę, że o takim ruchu. Oczywiście on wtedy tak zagra. A wtedy zbiję i wezmę tak. Dobra, wydaje mi się, że ta wieża jest słabym ruchem. <clears throat> Tak sądzę. Bo on przyszykuje się do D pięć. D pięć mogłeś w jedną już chyba. trzy do trzech możesz jechać. trzy do trzech możesz jechać. No idea jest taka, żeby może tu, tu chapnąć, nie? Mhm. Tak, i on teraz się zorientował, że jak zagrałby tą wieżą, to ja zbijam, on bije, ja biorę tu. <clears throat> Okej. I stracił tempo właśnie. I super. Mogę też zabić <clears throat> i przyjść na D pięć, chociaż przyjście na D pięć za wiele mi nie daje. Na to jest to, na to jest tamto. A jakbym zagrał tak, tak i przyszedł tu skoczkiem. Czy ja biję, on bije, ja przychodzę tutaj i wisi ten punkt. On ten punkt pewnie jakoś łatwo wybrania. I tyle, tak? No dobra, no to, to która figura nie gra? Ta.
Ta figura nie gra. No to może chcę zagrać coś. Na przykład tutaj przyjść. Ok? No okej. Jakbyś chciał oddać gońca, to spoko. Ten ruch to oczywiście wezmę. Skoczkiem możesz odejść. I przestawiać go na C pięć. No dobra, taka batalia, e, można powiedzieć, że już mniej dynamiczna, gdyż bez hetmanów. <clears throat> Gdyż bez hetmanów. Ale też ma rywal jakieś słabości, nie? Mnie się wydaje, że on właśnie D pięć mógł zagrać, a tak w ogóle to trzymać presję tu. Ok, i teraz co? Skoczkiem? Skoczek będzie słaby z tyłu, więc poprawimy króla. Znaczy, to nie jest poprawienie króla, ale zbiję, zbiję królem, żeby mieć skoczka cały czas w grze. Mhm. Zbić, zbić, przyjść i teraz tutaj mógłbym zagrać. <clears throat> O, teraz to już może jest jakiś temat, bo ja już się zawieszę na tym pionku, chociaż wtedy mamy co? Różnobarwne. Pionka D sześć właściwie nigdy nie wygram. Dobra, mam parę gońców, może warto ją szanować, nie wiem. Dawid Czerw mówił, że para gońców jest atutem. Tak mogę zagrać. Kurczę bele, widziałeś to? Tak mogę zagrać. Coś pięknego, coś pięknego. Mogę zaatakować ci wieżę, które jest obrońcą skoczka. To wchodziło wcześniej? No nie, to nie wchodziło, bo stał tu goniec. A widzisz, to chyba żeś przeoczył moje możliwości. Delikatnie. Delikatnie. Mamy walentynki, moi drodzy, więc co? No, wszystkiego dobrego, świętujcie, kurczę, z połówkami. Wow, wow, wow. No, to nie jest taka oczywista wygrana. Jeszcze się tutaj nie podniecamy, pamiętajcie. Się tu jeszcze nie podniecamy, ale chyba... Chyba tego skoczka chciałbym tu. O, świetny koń. No i przechwytujemy linię. Jest cudnie, jest cudnie. On oczywiście ma tutaj wolniaka, wiadomo, ten skoczek jeszcze może być wredny, ale jest jakość. No i teraz pytanie, czy Marian z jakością potrafi wygrać? Jakość, ale teraz straciłem pionka za tę jakość, to też warto mieć na uwadze. Dobra. <clears throat> Teraz byśmy chcieli na przykład sobie tam <clears throat> pomęczyć go troszeczkę, bo jego goniec jest bardzo słaby, ale goniec nie musi być słaby, bo on może się zaraz przestawić tutaj. Ja na przykład grając tu, ale wiesz co, no presja się przyda, tak? Jego goniec jest słaby. Może być lepszy, natomiast ja mam tempa. Teraz nie wiem, no będziesz bronił, załóżmy tak. No to ja chyba wieżą przychodzę, anyway. Jak poprawisz tu, to ja z szachem wymienię. Tego ci skasuję, mam dwa wolne. Powinienem to wygrać.
Mhm. Koń ważną rolę pełni, na pewno nie chcę takiego gońca brać. Koń jest świetny. Skoczek na bandzie słaby. <clears throat> Wiadomo, że tutaj jakieś atuty rywal ma. A ta pozycja jest... Wiadomo, że to wygrana, to w naszym poziomie się nie mówi wygrana pozycja. Nie jesteśmy Jankiem Dudą. Ale jest lepsza, z potencjałem i raczej to białe będą grały tu na wygraną. A to jest tylko plus jeden, więc nie dajcie się zwieść. No jasne. Nie pozwalasz mi wejść tu wieżą i to jest logiczne. Ja mógłbym zabić. No chyba pionek jest pionek. Mógłbym też wymienić hetmany, co to jest... Znaczy, Boże, wieżę. Nie wydaje mi się, żeby to było dobre. Pion jest pion. Pion jest pion. Teraz już mam dwa wolne. <clears throat> Teraz już mam dwa wolne. To już jest, to już jest coś. To już jest coś. Teraz zagramy sobie w ten sposób i przyjdziemy tutaj. No ja poprawić chcę. Dobra, na razie jeszcze tak mogę spróbować zagrać. Bo podoba mi się presja na tego pionka. Wiadomo, że atuty jego są. Atuty jego gdzieś tam są. O. Byle się nie wyluzować za bardzo i będzie dobrze. Skoczek chciałby się rozegrać pewnie przez F cztery, ale teraz obserwuję ten punkt. No i zaraz po prostu przejdę skoczkiem. Odbezpieczę armatę i tyle. Będziesz chciał bronić tak, to chyba skasuję po prostu i wezmę. No dobra, to już jest jakoś na czysto. Wow! No jasne, że tak. Tylko że teraz właśnie tak chciałem zagrać, wiesz, byczku. Żeby cię przesłonić i otworzyć. Czekaj. Czy on podstawił wieżę? <laughs> Zaufałem mu, że on wie, co robi, nie? Dobra, skomplikujemy to trochę, żeby była ciekawa realizacja. On chyba mi skliknął, tak? O co chodzi? Nie wiem, on tu chciał zagrać? Czemu nie wziąłem wieży w jeden? Nie wiem. <laughs> Dobra, już. To jest nieistotne. I tak bym to ugrał. I tak bym to ugrał. Nie bądź taki pewien, Marianku. No właśnie, i tak bym to ugrał, mówię ci. Mówię ci, mordko. <clears throat> Mówię ci, mordko. Co ja mam tu grać, kurde bele? Wiesz co? Naciśniemy tu. Naciśniemy tu, żeby skoczek jak odejdzie, to żeby tracił pionka. Ok? Dobra. I teraz przejdziemy sobie tu. No i fajnie, pobawimy się jeszcze. I o to chodzi. I o to chodzi.
Ten skoczek może być wredny ogólnie, ale to spokojnie. Ja mam tutaj atut. <clears throat> Atut. Czemu wieży w jeden nie wziąłeś? Nie wiem, stary, zakręciłem się. Dobra, on tam próbuje swoje jakieś tam dyrdymały. Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Cały czas trzeba być czujnym, jak ważka. Zagram tu. Odejdę z podbicia, jakoś będę może te pionki starał się od tyłu atakować. No i tu jakieś holowanko, nie? Jakieś holowanko. Jasne, że tak. <clears throat> Do tego gońca postraszyć bez sensu. Spróbujemy zagrać tu. On oczywiście będzie próbował jechać tak. No fajnie, fajnie, fajnie. Jest do przodu, jest do przodu, bo to jest jakby podwójna jakość. Już takiej partii jak się nie wygra, to już się powinno raczej rzucić szachy. To tak wam powiem ogólnie. Bo to już raczej wtedy nie ma sensu mm, granie. Chociaż on wciąż będzie nas męczył. No dobra, idę pionkiem, zobaczymy, co się wydarzy. Idę pionkiem, on też. Aha, tu mógłbym zagrać, tam mógłbym zagrać. Dobra, idziemy. <clears throat> On też. Jeszcze zdążę go złapać chyba. O, jak się przesłonisz, to tak zagram. Mhm. Nawet jakbym miał zwrócić mu jakość w jakiejś redakcji, więc być może tego gońca, to bym się raczej nie zastanawiał. <clears throat> To bym się raczej nie zastanawiał. Okej. Czyli chcesz mi chapnąć tutaj z szachem. No i spoko. Tylko że raczej to jest takie wishful. Wishful. No i ten pionek wisi, tak? Pewnie zagrasz tak. Jasne. Eee, ogólnie to teraz chyba prosty plan gry. Na zasadzie ja tu i pcham, musisz oddać gońca. Bo to jest jedyne pole, gdzie ty łapiesz tego pionka. Czemu nie wziąłem wieży w jeden? <laughs> Z automatu odszedłem skoczkiem, się ciesząc, że otwieram atak, nie? Cały Marian. Cały Marianek. No jedziemy, nie? Chcesz to be. Mam to gdzieś. I don't give a damn. No dobrze, to już chyba jest do poddania. Ale on się szarpie. No i dobra, ma, ma, ma jakby ku temu możliwości. E, czekaj, bo nie można tych pionków lekceważyć.
Nie powinniśmy ich lekceważyć ogólnie. Nie, nie lekceważmy tych pionków. <clears throat> Nie lekceważmy tych pionków. Miejmy go na oku cały czas. Teraz zasuwajmy. No widzicie, niby giga przewaga już jest po wszystkim, a to zawsze jeszcze można przegrać. Bo takie dwa pionki zaawansowane są silniejsze niż, niż wieża, to wiemy, nie? Dobra, mógłbym zbić i zasuwać. W teorii to mogę jeszcze tak zagrać. On się przesłoni wtedy. Idę chyba po prostu. Ja idę, on idzie. No właśnie. Wszyscy idą, nie? A jak tak bym zagrał, to nie tracisz skoczka czasami. No właśnie. <laughs> Warto czasami dać sobie chwilę, nie? Mam wrażenie. <clears throat> Warto dać sobie chwilę. Nawet jakbym miał oddać wieżę, to, to spoko. Ponowne łączenie. Wywaliło mnie? No jak ponowne łączenie? Co się dzieje? No dobra, nie zasejwujesz, tak? Wywaliło neta. Reload! Reloading! Hej! Tam oddaję wieżę i drugą wieżą łapię wszystkie pionki, wolniak dochodzi. Kurde bele. No weź, nonsens. To ja płacę w tej kobie pieniądze, kurwa śmiesznej, ty, no oni są po prostu ridiculous, nie? Ci ludzie. Jeszcze mi podnieśli stawkę. Nie, no powiem, nie, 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 nie zachęcam, nie? Nie zachęcam. No, no na pewno podwałka wieży jego. <laughs> Niewzięta wieża, w sensie. Druga sprawa, moim zdaniem nie dociskał. Tam tą wieżą wypuścił, ten ruch wieżą był słaby. Ta wieża na F jego stała moim zdaniem dobrze. Co wam powiem jeszcze, tak z głowy. E, no ta jakość była do przodu, ten skoczek nie mógł nabruździć raczej nic. Już później była wygrana, nie? Później była wygrana. Tak. Ja chapnąłem jakość. Pierwszą jakość to było już, to było już dobrze. Coś się dzieje? Brak dostępu do internetu. No po prostu tak się nie robi, nie? No i rywal wygra. Pomyśli, że porzuciłem wygraną partię. To dopiero jaja. Może tego dinozaura zagramy. O, dawaj. No dobra, to gramy.
Graliście w to kiedyś? Pięknie. Ciekawe jaki ten. Ponoć można przejść tę gierkę. Co jest grane? Nawet z dinozaura mnie wywaliło? Nie no, ridiculous. Dobra, dzięki za uwagę, słuchajcie. Ale byliście ze mną, były emocje. <laughs> Dajcie znać, co przeoczyłem. Oczywiście bicie wieży w jeden. <laughs> To wiemy. Oh my god.